Wspólnie z kolegą radnym Mikołajem Szczygłem wyszliśmy z takiego założenia, że takie spotkanie powinno się odbyć, dlatego że w temacie rolnictwa zachodzą znaczące zmiany, wchodzą nowe programy, które agencja prowadzi, to także KRUS, nowe rozwiązania i ludzie mają problem e, nieraz z otrzymaniem informacji, a chodzi o to, żeby taką informację otrzymywali bezpośrednio od tych, którzy podejmują decyzje, żeby im ludzie także zgłaszali indywidualne problemy, które są i które każdego dotyczą i żeby te problemy mogły wpłynąć na to, żeby przyszłościowe rozwiązania organizowane przez instytucje szeroko rozumianego rolnictwa były po prostu uwzględniane.
Pomysłodawcy na spotkanie, które odbyło się w budynku szkoły w Bidzinach i które przyciągnęło dużą grupę rolników, zaprosili przedstawicieli Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego oraz wicewojewodę.
Takie spotkania są bardzo ważne i są potrzebne. Myślę, że trzeba zawsze słuchać rolników, szczególnie teraz, gdy przychodzi okres wiosenny, intensywne prace na roli, więc myślę, że dobre to jest, że właśnie tutaj w Opatowie, w takim rolniczym powiecie, to spotkanie zostało zorganizowane.
Wicewojewoda przyznał, że jest o czym rozmawiać. Poruszył między innymi kwestię opłacalności produkcji rolnej i jej uwarunkowania.
Czy opłacalność, nieopłacalność zależy od rynku. Rynek z naszego wewnętrznego, krajowego stał się rynkiem ogólnoświatowym. To, jakie są ceny dzisiaj na produkcję, produkty rolne w naszym kraju, zależy od, od, od tego, jakie są ceny na przykład w Paryżu, jakie są ceny w Brazylii. Mówimy tutaj na przykład o zbożach. Również jeśli chodzi o trzodę chlewną, której w Polsce produkujemy za mało, dużo za mało. Ceny teraz są bardzo niskie. Wynika to z tego, że na rynkach światowych te ceny są dużo niższe i nasza, ceny naszej, naszej wieprzowiny podążają za rynkami światowymi. Nie wiem, z czego to wynika. Prawdopodobnie duża nadprodukcja zboża spowodowała, że pasze staniały, za, za, za czym idzie również stanie potaniała w dużych, wielkich fermach światowych produkcja trzody chlewnej i te ceny odzwierciedlają, odbijają się u nas w kraju. Są też i działy rolnictwa, w których no, koniunktura jest nie najgorsza, jeśli tutaj powiemy o mleczarstwie, jeśli tutaj powiemy o cenach na przykład owoców.
Sprawozdanie z pracy za ubiegły rok ARMiR-u przedstawił Tomasz Bilski, zastępca dyrektora Świętokrzyskiego Oddziału Agencji, który także podkreślił konieczność organizowania takich spotkań.
Niby każdy ma dostęp do internetu w tych czasach, niby wszystko można ściągnąć z internetu, ale te spotkania na żywo, gdzie można zadać pytania, gdzie mogą nawet nasi beneficjenci, rolnicy poznać pracowników, poznać siebie nawzajem, możemy pewne sprawy wyjaśniać i czy nawet kierować później do, do, do biur, czy do odpowiednich z odpowiednich biur powiatowych, czy do nas, do oddziału regionalnego, więc naprawdę są bardzo potrzebne.
O nowościach, jakie w tym roku wprowadzono w dopłatach, mówiła Barbara Kasińska, kierownik Biura Powiatowego ARMiR-u w Opatowie.
Już weszliśmy od piętnastego marca w nową kampanię dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jest troszeczkę zmian, więc jest potrzebna edukacja rolników i to nie tylko tych, którzy prowadzą wielkie gospodarstwa, bo oni często korzystają z doradztwa, doradców czy z biura O D R w Opatowie i taka pomoc jest bardzo, bardzo potrzebna, ale również dla rolników, którzy prowadzą małe gospodarstwa. Zmian jest sporo. Myślę, że te, te zmiany, które dotyczą naszego terenu, to warunkowość, sprawa bezpieczeństwa higieny pracy, ale dotyczy to rolników, przedsiębiorców, którzy zatrudniają, a tacy również u nas są. Zmiany w zakresie gospodarstw i gospodarki integrowanej produkcji, tam jest zmiana punktów. Jest troszeczkę zmian, ale widzę, że one też są korzystne dla rolników. Pomagamy i zapraszamy do naszego biura. My możemy wspomóc, nie wolno nam pomagać przy wypełnianiu wniosków, ale również w naszym biurze będzie okienko czy punkt pomocy świadczonej przez O D R. Zaznaczam jednak, że jest to pomoc w tym roku płatna.
Działania Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego na rzecz rolników i rolnictwa omówił Michał Saramański, kierownik placówki terenowej tej instytucji w Opatowie.
Chcieliśmy poinformować wszystkich tutaj zebranych gości o naszych projektach, których, które, które kierujemy, realizujemy z mieszkańcami. Mamy teraz rentę wdowie, które no, niestety, ale cieszą się bardzo dużą popularnością. Placówka terenowa KRUS ogólnie organizuje takie konkursy Bezpieczna Zagroda, w których zachęcamy rolników wszystkich do wzięcia udziału w tym konkursie. Polega on na tym, iż rolnik pokazuje swoje obejścia w gospodarstwie, czy panuje w nim bezpieczeństwo.
Z Bidzin dla S T V Info Jerzy Strzyż.